Pracowałem też z firmami z branży real estate, prowadzę fundację PropTech Foundation, gdzie cyfryzujemy branżę nieruchomości, więc ja właściwie żyję technologią. Ja budzę się, prosząc Siri, żeby włączyła mi moją morning coffee playlist, a żegnam się mówiąc do Google'a, ok, dobranoc, zgaś światła. Mam na ręku smartfon, ale smartfona, przepraszam, smartwatch, a smartfona zostawiłem w kurtce. Kiedy tutaj przyszedłem, zrobiłem to celowo. I za chwilę powiem dlaczego. Neil Papworth wysłał S M S a, cały świat się zmienia, no i nagle mamy coś takiego jak too long didn't read, bo ludzie przestali umieć czytać dłuższe treści. Wszystko jest za długie, no bo jeżeli wiadomość sto sześćdziesiąt znaków może zawierać całą treść, to wystarczy wysłać krótką wiadomość. To oznacza też, że strony W W W też muszą pokazywać nam informacje dużo prostsze. To oznacza, że się zaczyna napędzać biznes krótkich wiadomości, napędza się biznes krótkich filmów, YouTube, Shorts, Instagram i tak dalej. To są wszystko konsekwencje Merry Christmas Neila Papwortha w dziewięćdziesiątym drugim roku, a nasz umysł się spłyca, mimo że obiecywano nam, że dostaliśmy coś niesamowitego od technologii. Dlaczego tak się dzieje? Spójrzcie na ten wykres. Telefon stacjonarny potrzebował siedemdziesiąt pięć lat na to, żeby sto milionów użytkowników go zaczęło używać. Telefon komórkowy już tylko szesnaście lat, Netflix dziesięć, Twitter sześć, Facebook cztery i pół, Instagram trzydzieści miesięcy, TikTok dziewięć miesięcy, a Chat G P T, o którym dzisiaj będzie prawdopodobnie mowa jeszcze wiele razy, tylko dwa miesiące. Co to znaczy? My po prostu nie nadążamy. My nie nadążamy, my jesteśmy cały czas tymi samymi zwierzętami, którymi byliśmy kiedyś dawno temu, tylko może trochę lepiej ubranymi i żyjącymi w świecie, który jest dla nas zbyt szybki. Nie jesteśmy w stanie ogarnąć tego, co się wydarzyło jeszcze dziesięć lat temu i tego mądrze używać. Uzależniamy się od Netflixa, binge-watchujemy i tak dalej. A tu pojawia się coś, o czym Ola Przegalińska dzisiaj mówiła. Przestajemy czytać, ale na szczęście możemy sobie kupić świeczkę o zapachu starej, dobrej książki, którą dzisiaj widzieliście. Więc jest git, nie? Ale zobaczcie, jak dużo się dzieje i jak to przyspiesza. I zobaczcie, że to zaczęło przyspieszać w momencie, kiedy do ręki dostaliśmy telefon, bo teraz wszyscy mamy w ręku narzędzie, które pozwala nam dodawać do tego kolejne narzędzia. No więc czym jest w takim razie ten człowiek dwa zero, kobieta dwa zero? To jest na pewno umysł dwa zero. I teraz czym on jest, skoro żyjemy w czasach, gdzie nie umiemy już czytać?